Dzień dobry, nazywam się Jarek Kubacki i od blisko dwudziestu lat zajmuję się porządkowaniem firm, czyli tak naprawdę spowodowaniem tego, żeby w waszych organizacjach żyło się lepiej. Buduję struktury organizacyjne, opracowuję zakres obowiązków dla pracowników, żeby ludzie tak naprawdę do końca, dokładnie wiedzieli, czym się zajmują. Mapuję procesy, przeprowadzam analizę i ocenę ryzyka tych procesów, a później wraz z waszymi pracownikami i z wami opracowuję procedury, czyli takie standardy procesowe, które zapewnią wam ciągłość działania i zachowanie takiego porządku, jaki byście sobie życzyli. O ASBiRO opowiedziało mi dwóch moich kolegów, którzy są łódzkimi przedsiębiorcami, yy, uczęszczają na waszą uczelnię, robią naprawdę bardzo fajne biznesy, jeden z branży reklamowej, drugi z branży mm, związanej z nieruchomościami. I to mnie zainteresowało, że ludzie, którzy naprawdę już dużo fajnych rzeczy zrobili w swoim życiu, cały czas chcą się jeszcze uczyć, rozwijać i że związali się właśnie z taką uczelnią. Tylko tym, którzy chcą naprawdę efektywnie iść do przodu, myślę, że tak, zdecydowanie. Tutaj nauczycie się tego, co jest praktyczne.